Jest to ekopiknik, który organizujemy w sumie po raz pierwszy po 2 latach przerwy. Piknik nosi nazwę Dobre Rady na elektroodpady. Chcemy dzisiaj edukować mieszkańców o tym, jak właściwie zagospodarowywać sprzęt elektryczny i elektroniczny. Dzisiaj przygotowaliśmy dla uczestników tej imprezy bardzo dużo atrakcji w postaci koncertu zespołu Widawianki, w postaci przedstawienia teatralnego w wykonaniu Teatru Kultureska. Przedstawienie nosi tytuł Bukiet Talentów. Poza Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej, które jest głównym organizatorem oczywiście, występują dzisiaj nasi partnerzy. Przede wszystkim organizacja odzysku Elektrosystem SA. I tutaj na stoisku Elektrosystemu będą dostępne różnego rodzaju gry i atrakcje dla najmłodszych i oczywiście również dla nieco starszych. Konkursy. Dzisiaj również będzie zaprezentowany pokaz pierwszej pomocy w wykonaniu strażaków z OSP Folwarki. Partneruje nam dzisiaj również Powiat Radomszczański oraz miasto Radomsko. Jeżeli chodzi o miasto, jest to Wydział Ochrony Środowiska, który zapozna mieszkańców z zasadami naboru środków na termomodernizację budynków.
Jesteśmy Green Team, patrz na nasze twarde pięści. Recyklingu kręci się wir, wykorzystaj nasze części. Będzie draka, ekopaka, będzie zaraz wszystko tutaj latać.
Przede wszystkim przez zabawę, bo młode pokolenie przez zabawę się uczy, a następnie przenosi to do starszego pokolenia. Ja się śmieję zawsze, że dzieci w wieku już przedszkolnym, które nauczą się, jak postępować, chociażby właśnie z elektrośmieciami albo z tym, jak postępować z wodą podczas mycia zębów.
Dzień dobry, dzień dobry. O, chcesz porzucać piłką? Chcesz porzucać piłką? Dobra, a poczekaj, czekaj, czekaj, chwila, chwila. Dobra.
One nas potem tego uczą, taka 4-5-latka, więc myślę, że przez zabawę ta edukacja jest kluczowa.
To najpierw rzuć, a ja za chwilę pójdę z tobą i chcesz nagrodę wygrać? Dobra, to rzuć piłką najpierw. Okej. To chodźcie najpierw pójdziemy tu do trójkąta.
W jaki sposób zachęcać młode osoby do tego, aby uczyły się tych postaw działań ekologicznych?
Zapraszam tutaj, chodźcie teraz. Dobra. Słuchajcie, tutaj mamy taką specjalną rzecz, która nazywa się trójkąt recyklingowy.
No w jaki sposób? No przede wszystkim to, że mówimy, pokazujemy sami też, jak należy postępować.
Uwaga. I teraz tak. Chodź tutaj do mnie, mój młody człowieku, i zakręć tym trójkątem.
I wówczas no, dzieci się uczą przede wszystkim z obserwacji, tak?
Zakręć. O, mocno, dobra?
Więc jak widzą, że starsi segregują śmieci, dzieci też będą segregować te śmieci, tak?
Dobra, i teraz tak. Zobaczymy, co wypadnie. Uwaga.
A potem one będą uczyć też starsze pokolenie, <laughs> które o tym nie wie.
Co wypadnie, co wypadnie. Twój wybór.
W jaki sposób postępować z elektroodpadami, z tymi największymi również czasami gabarytowo?
No i po tylko kolega przeleć bez piłki i pytanie, okej, zobaczymy zaraz, z tego wyjdzie. Uwaga. Uwaga.
Jest to przede wszystkim szczególny odpad, dlatego że elektroodpadów nie możemy wyrzucać do zwykłego kosza na śmieci.
Eko pytanie. Dobra. Mam dla Pani eko pytanie.
Tak jak segregujemy przenajróżniejszy, nie wiem, czy plastik, czy szkło, czy papier, mamy do tego specjalne pojemniki w domu, worki, no to na elektroodpady w domu takich miejsc nie posiadamy.
Co oznacza znak przekreślonego kosza na śmieci? Uwaga. Czy elektrośmieci takie jak zepsuty telefon, popsuty laptop albo kalkulator możemy wyrzucać do zwykłego kosza na śmieci?
Musimy pamiętać, nie wyrzucamy do zwykłego kosza na śmieci, a oddajemy je do specjalnych punktów zbiórki.
No, wielkie brawa, fantastycznie. I wygrała Pani kolejną nagrodę, proszę uprzejmie.
Czasami są to Sklepy, w których stoją pojemniki na takie odpady.
Mam dla
Jest to PSZOK, czyli punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. W każdej gminie powinien taki punkt się znaleźć. Wielkogabarytowe sprzęty możemy oddać poprzez projekt na przykład decydujesz.pl. Przyjeżdżamy bezpłatnie, odbieramy wielkogabarytowy sprzęt AGD prosto z domu.